Siemano, moje drogie mordy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Ponczusiaszy, witam was w następnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj walniemy sobie kolejnego, naprawdę mega pranka. Słuchajcie, wymyśliłem coś naprawdę fajnego, znaczy w sumie to może nie wymyśliłem, ponieważ znalazłem bardzo fajnego pranka w internecie. No i słuchajcie, jako że uchodzę za jedną z bogatszych osób na serwerze, no to słuchajcie, na takiego pranka mnie stać, ponieważ wiem, że ten prank jest, no, słuchajcie, dość drogi, ale o co chodzi, zaraz wam wszystko, słuchajcie, pokażę, ale zanim to pamiętajcie, łapeczkę w górze pod tym kanałem, ponieważ słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem dobijemy osiem tysięcy łapek w górę, to sprankujemy kolejną osobę, ale póki co nie będę wam mówił kogo, żebyście nie spoilerowali. No i pamiętajcie oczywiście o subskrypcji na tym kanale oraz słuchajcie, również jedna bardzo ważna informacja. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to dzisiaj na mój drugi kanał wleciał kolejny odcinek z tego, jak poszukiwałem pandy. Czy mi się udało ją znaleźć, czy też nie? No to moi drodzy, tego przekonać się już na odcinku, więc wbijajcie na mój kanał numer dwa, oczywiście macie linka w opisie. No a teraz słuchajcie, już przechodzimy do naszego pranka i tego, co będę dzisiaj robił. Słuchajcie, otóż przed chwileczką pisałem sobie na Facebooku z Nexe i Nexe, jak dobrze wiecie, kilka dni temu pożyczył ode mnie beacon. Obiecał on, że ten beacon będzie pożyczony na jeden dzień. Trzyma go już chyba czwarty dzień albo trzeci, no nieważne, słuchajcie, ale napisał mi, że około godziny trzynastej mi go odda. Jest teraz godzina dwunasta, więc ja jestem pewien, że on tam u siebie w domku jeszcze, słuchajcie, kopie. No i moi drodzy, przygotowałem sobie miksturki niewidzialności, ale spokojnie, to nie będzie prank taki jak robił S K K F. Idziemy sobie do tego oto pięknego y, miejsca, czyli oczywiście do crafting table. O, właśnie widzimy, że Nexe wszedł do gry. I słuchajcie, potrzebujemy tego, potrzebujemy tego, niech będą na razie trzy sztuki, potrzebujemy trzech Westgasta oraz potrzebujemy szkła. Czy ktoś z was już wie, co będę robił? No właśnie, będziemy, słuchajcie, robili sobie kryształ Endu. Kryształ Endu jest to, nie wiem czy wiecie, taka e, bardzo fajna rzecz, która sobie stoi, lewituje i ogólnie bardzo ładnie wygląda. Jednak, gdy ją uderzysz, zamienia się ona w bardzo mocne T N T i naprawdę bardzo mocno rozwala wszystko dookoła siebie. Ogólnie, słuchajcie, ja naprawdę nie chcę nikomu domku grifować, więc umówmy się, że jeżeli naprawdę ktoś y, się nie domyśli i zamiast to spokoju zostawić, ponieważ słuchajcie, to jest dekoracja, tak? Ja komuś to mogę położyć w domu w ramach takiej, wiecie, dekoracji, wiecie o co chodzi. I jeżeli ktoś tego nie będzie ruszał, no to będzie miał bardzo ładną dekorację w domu. Bardzo ładną, ponieważ to jest naprawdę piękny blok. No ale jeżeli komuś to będzie przeszkadzało i postanowi to uderzyć, no to wtedy prawdopodobnie na sto procent, tak dokładnie, to wybuchnie i ktoś będzie miał dużą dziurę w domu, więc umówmy się, że jeżeli naprawdę komuś ten to w domku wywali, no to wtedy ja obiecuję wam, że pomogę mu tą dziurę zalepić, dobrze? Dobrze. A teraz słuchajcie, jedziemy sobie właśnie w stronę do domku Nexe i zobaczymy się chyba już na miejscu, ponieważ nie wiem, czy jest sens e, to przedłużać. Także kochani, widzimy się już pod domkiem Nexe, czyli jeszcze czterysta metrów. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj, ale czy tutaj jest również Nexe? Zaraz się, słuchajcie, przekonamy. Jest Nexe. Ja już sobie tutaj, słuchajcie, tutaj drinkuję potkę niewidzialności. Okej, mam nadzieję, że mnie nie widział. Mam nadzieję, że Nexe mnie nie widział. Jeżeli mnie widział, to cały prank pójdzie, <clears throat> słuchajcie, w pieruny. Co on tu robi, Nexe?
Oto prezent dla ciebie, przyjacielu K C Yoshi. Okej, on chyba tutaj coś, coś, coś tu chyba nagrywa. Mam nadzieję, że mnie nie widzi. Czy on mnie widzi? Czy on mnie widzi? Czy on mnie widzi? Czy on mnie widzi? Jak to możliwe? Czemu on mnie widzi? Halo! Dlaczego on mnie widzi, no? O co tu chodzi? Przecież ja biłem miksturę niewidzialności. O co tutaj chodzi? Halo? Nie wiem, czekajcie chwileczkę. Dobra, poczekajcie chwilę. Musiałem coś chyba źle odwalić. Ej, czemu on mnie widział? Dlaczego on mnie widział? Jak to możliwe? Przecież wypiłem miksturę niewidzialności. Halo. Mam na osiem minut. Czekajcie, czy ja coś zrobiłem źle? Czy ja zrobiłem coś nie tak? Boże, ja już wiem, co zrobiłem nie tak. Ja pierdzielę, trzymałem pochodnie w ręce i chleb. Jezus, ja jestem totalnym debilem. Czekajcie chwilę, gdzie on jest? On chyba poszedł gdzieś niżej, okej. Nexe poszedł chyba gdzieś niżej, słuchajcie. On chyba poszedł gdzieś tutaj w tą stronę. Dokładnie tak, jest tutaj, słuchajcie, jest tutaj Nexe. Jest tutaj, szedł sobie niżej. My też sobie zejdziemy niżej. Mam nadzieję, że on tego nie usłyszał. Tu jest takie piękne miejsce. Nie wiem, czy chciałbym mu to w tym miejscu zrobić, czy jednak nie. Tutaj, słuchajcie, on ma chyba jakąś farmę expa. O właśnie, i on tutaj coś kopie, słuchajcie. Na pierwszym miejscu postawmy mu to tutaj. Postawmy mu to w tym miejscu. Let's go, guys. Postawmy mu to w tym miejscu. Jestem ciekaw jego reakcji, jak on zareaguje, jak to zobaczy. W tym miejscu będzie mi się wydaje idealnie, słuchajcie. Tu postawmy. Lecimy z tym. To szybko niszczymy. Szybko, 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 szybko. Dobra, słuchajcie, dobra, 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 dobra. Mamy gotowe, mamy gotowe, mamy gotowe, mamy gotowe. Okej, zobaczmy, co, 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 co zrobi Nexe. Co zrobi Nexe? Okej, on mnie szuka, on mnie szuka, on mnie szuka, on mnie szuka, dobra. Dobra, dobra, on mnie szukał. Szuka mnie, szuka mnie, czy on mnie znajdzie? Czy on mnie znajdzie? Nie, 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 nie. Jak, jak on mnie widzi? No halo! To jakiś cheater! To ja jestem niewidzialny. Halo, mam potkę niewidzialności. Co on tu kombinuje? Dobra, chyba mnie nie widział teraz. Że on na pewno wie, że coś się święci, tak? Nexe... <laughs> Najlepiej! <laughs> On chyba naprawdę nie wiedział, co ten kryształ robi. <laughs> Dobrze, pięknie, wspaniale. No się właśnie dlatego chciałem mu to postawić w takim, wiecie, newralgicznym miejscu. Bo mógłbym postawić mu to, mógłbym postawić mu to gdzieś w domku, ale to by było chamskie, bo by mu to wy-, wyrąbało pół domku. Dlatego specjalnie postanowiłem mu zrobić to właśnie w ten sposób, żeby, żeby to jakoś specjalnie mu yy, nie niszczyć czegoś, na czym może mu zależeć, słuchajcie. Taki był pomysł, mam nadzieję, że on teraz mnie nie widzi, bo on cały czas się patrzy w tą stronę jakoś dziwnie. Zobaczył mnie! Ej, jak to jest możliwe? Jak on mnie widzi, kiedy ja jestem niewidzialny? Halo! O co tu chodzi w tej grze komputerowej? Czekajcie chwileczkę, ja muszę iść szybko po mój ekwipunek. Dobra, słuchajcie, prank na Nexa zakończony. Powiedziałbym tak, prank na Nexa wyszedł w miarę spoko. Yy, udało się go sprankować, że nie wiedział, o co chodzi i sobie wybuchnął yy, w sumie pół podziemi, także wyszło całkiem fajnie. A teraz, słuchajcie, mamy kolejną ofiarę i jest tu Jawor. Okej, Jawor, słuchajcie, gdzieś to, gdzieś to odpływa. Okej, Jawor gdzieś tu, słuchajcie, odpływa.
Ja jestem cały czas na niewidzialności, a to jest z tego co widzę chyba domek Jawora, który wygląda w miarę dość ciekawie, okej. Nieważne, wchodzimy sobie tutaj, słuchajcie, i to jest chyba domek Jawora, tak, do, dokładnie, dom Jawora tymczasowy, okej. Wchodzimy sobie, słuchajcie, tutaj do środka i tu mamy chyba zejście do jego podziemi, dokładnie tak, i jak sobie tutaj zejdziemy, to tutaj, słuchajcie, się nic nie dzieje, okej. Czyli tutaj póki co Jawor jeszcze nic nie ma, a tu ma wyjście bez sandstone'a, dobra, czyli musimy sobie po prostu wypłynąć, okej, więc sobie na szybko zjem chlebek, przełączmy się na pustą rękę, ale naprawdę do tej pory, ej, nie mam pojęcia, jak Nexe mnie rozgryzł, naprawdę, ponieważ słuchajcie, ja do niego napisałem, Nexe mi napisał, że nie było mnie widać. Bądźmy hamami, postawmy to przed domkiem <laughs> Jawora, w tym miejscu postawmy to, o, let's go. Zobaczymy w ogóle, jaka będzie reakcja. O nie! Ale sam się sprankowałem, nie, no gorzej. Czekajcie, szybko odbudujmy to. Ale ten odcinek się jest nieudany, Boże, co chwilę mi coś nie wychodzi, nie, dlaczego tak? Albo nie, ej, mam fajny pomysł w sumie. Ej, to możemy jeszcze jakoś wykorzystać, czekajcie chwileczkę. Czy on tu ma jakieś surowce, z których on ten dom budował? Może się, może się uda, kochani, żeby nawet nie zauważył, że, że tu byliśmy. Czekajcie chwilę. Jestem ciekaw mega jego reakcji, ponieważ ja tutaj teraz mu to naprawię szybciutko. Kurde, ale fail z mojej strony. Dobra, drewno jest innego koloru, mam nadzieję, że nie zauważy. Jawor, błagam, nie zauważ tego, please. Please, Jawor, don't see this, please. Dobra, nieważne. Tabliczka w to miejsce. Y, dom Jawora tymczasowy. Dobra, mam nadzieję, że on się nie za... Ja mam nadzieję, że się nie skapnie. Dobra, no nie wygląda to jakoś mega źle. Mam nadzieję, że będzie ok. Czekajcie chwileczkę, teraz tak, postawmy mu ten kryształ. I wiecie, to po prostu może go nie, nie wiem, może go po prostu nie będę niszczył, bo yy, to się po prostu skończy źle. Poczekajcie chwileczkę, teraz tak, sobie zjemy chlebek, ponieważ zaraz tutaj padnę. Powiem tak, ja nie jestem w tym specem, tak pierwszy raz tej, tej, tej potki używam, także proszę o wyrozumiałość w komentarzach, kochani. Mam nadzieję, że będziecie dla mnie wyrozumiali, ponieważ tak jak powiedziałem, pierwszy raz tej potki używam, więc yy, bardzo bym tutaj prosił, kochani, o wyrozumiałość na mój temat i o to, żebyście byli kochanymi ponczusiami. Póki co Jawora, słuchajcie, nigdzie nie widzę. Mam nadzieję, że on zaraz wpadnie gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że on zaraz gdzieś tutaj, słuchajcie, przybędzie. O, Jawor chyba zauważył! Jawor chyba zauważył. Błagam, Jawor, tylko, błagam, tylko nie niszcz tego, Jawor, nie niszcz tego, Jawor, nie, nie, nie. Nie, Jawor, nie niszcz tego, nie niszcz tego, nie. Jawor, nie rób tego, Jawor, nie niszcz tego, nie. Uwierz mi, że nie chcesz tego niszczyć. Uwierz mi, Jawor, nie chcesz tego niszczyć. Dobrze, dobrze, Jawor na razie to omija naokoło. Dobrze, ominął to, ominął to, okej, chyba zobaczył, że nie ma drzwi. Zobaczył, że nie ma drzwi, o nie, najgorzej. Okej. Nie wiem, czy on teraz kombinuje, czy on teraz wie, czy on w ogóle wie, o co chodzi z tym kryształem? Czy on w ogóle wie, jak ten kryształ działa i o co z nim mniej więcej chodzi, czy jakby nie wie, zaraz zobaczymy. Czekajcie chwileczkę, okej. Co, co on zrobi? Jestem ciekaw, co on zrobi. Poczekajcie chwilę. <laughs> Próbuję go jakoś od góry tutaj obejść. <laughs> Nexe się w ogóle nie bawił, od, od razu go zniszczył. A Jawor co zrobi? Czekajcie chwileczkę. Ej, przed moim domem się jakieś dziwne coś pojawiło. Co to jest? <laughs> Zobaczymy, co Jawor na to. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę.
Mi też właśnie mi chatę zniszczyło! <laughs> Mi też właśnie mi chatę zniszczyło! Co mam z tym zro... zrobić? On chyba tego nie zniszczy. Nie, on chyba tego nie zniszczy, słuchajcie. On chyba tego nie zniszczy. Wiesz, może? Dobra. Niszczę to. <laughs> Napisałem, dobra, niszczę to. <laughs> Co niszczę? Jakiś klocek mi się przed domem zrespił. Ale już go zniszczyłem. Ale już go zniszczyłem! <laughs> Ale już go zniszczyłem! Poczekajcie, zobaczymy teraz, co Jawor zrobi. Napisałem, że ale już go zniszczyłem. Nie, S K K F. Nigdy. Czekajcie. Napisałem, że już to zniszczyłem. Ej, spoko prezent. Trzy łzy gasta mi wyleciały z tego. Czekajcie chwilę. Zobaczymy, czy łyknie. Zobaczymy, czy łyknie. <laughs> Czekajcie. Jawor nie jest głupi. Ja wiem, że Jawor naprawdę, on, on myśli. Ja wiem, że Jawor to jest mądry chłopak i on pewnie się domyśla, że to jest jakiś prank albo troll. Ale może nie, zobaczymy, może nie. Może jednak się da sprankować, zobaczmy. Na razie stoi gdzieś tam w rogu. Na razie stoi gdzieś tam w rogu. Najlepsze jest to, że Jawor chyba, z tego co mi się wydaje, jeszcze nie wie, że można drewnianym kilofem sobie sprawdzać y, te logi, że, że ktoś coś robił. On chyba tego jeszcze nie wie, całe szczęście. <laughs> Jakaś pochodnia. On teraz chyba googluje, co to w ogóle jest. Jestem pewien, że Jawor teraz wszedł do Googli. Czekajcie. <laughs> Czekajcie chwilę. Dostał hita. Jeszcze jednego hita dostał. A jeszcze jednego masz hita. On teraz na awku stoi, sto procent. Chłop nie ma pojęcia, co się w ogóle dzieje, nie? On nie wie, co ma zrobić z tym kryształem. Otwieraj mu skrzynki. Ile ja w ogóle mam, mam tej niewidzialności jeszcze? Bo ja nawet nie wiem, o co tu chodzi. Czekajcie chwileczkę. czterdzieści sekund. O nie, to musimy teraz dużo odwalać. Czekajcie chwilę. Okej, okej. On chyba ogarnął. On chyba ogarnął, że ktoś tu jest. O nie. O nie. On chyba ogarnął. Czekajcie. Ogarnął? Czy nie ogarnął? <laughs> Zabrałem mu diamenty. <laughs> Najlepiej. Nie. O nie. Czekajcie, sobie zaraz ukryję nick, bo on zaraz będzie mnie widział. On zaraz będzie mnie widział. Ja, ja sobie ukryję nick. Ile jeszcze mam, mam czasu? siedem sekund, słuchajcie. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, ja, ja już teraz jestem widzialny. Muszę uciekać stąd, bo on mnie widzi. Dobra, teraz mnie Jawor widzi. Teraz, słuchajcie, już nie mam przelewek. Teraz mnie Jawor widzi. Okej. On teraz zauważył? Chyba mnie zauważył. Zauważył mnie! Nie! Zauważył mnie! Nie! <laughs> Najlepiej. <laughs> Śmieszek. Jawor, chodź. Zniszczmy to. <laughs> Zniszczmy to. Nie. <laughs> Nie. <laughs> Nie, no ja to muszę zniszczyć. No dawaj. No dawaj. To jest naj... najdroższe T N T na serwerze. O, dobra, jest. Dobra, jest. Dobra, masz pogodę. Dawaj. Załatwiłem. Jezus, ja wiem, widzowie, że może wy takiej beki nie macie, ale ja po prostu tak tam siedzę i patrzę na tą papugę, jak on stoi i się patrzy na to, to mi się po prostu płakać chce. <laughs> Jezu Chryste. Jawor, jesteś najlepszy. No, dawaj, Jawor, niszcz. No zaraz się okaże, co zrobi Jawor. Uwaga, okej. Okej, on chyba niszczy obsydian pod spodem, dobrze. Dobrze, zniszcz go, zniszcz go, zniszcz go. Jak tego obsa Jawor zniszczysz, to nic się nie stanie. Wykop, to masz lepszy kilo. <laughs> Sam prosiłeś. <laughs> Nie, to jest najlepsze spuentowanie pranka ever. Czekajcie chwilę, idę po jego itemy, żeby mu nic nie zniknęło tutaj. To, co wleciało do wody, to ja mu wezmę. To, co do wody wleciało, to ja mu tutaj zabiorę, żeby to nic się z tym nie stało, słuchajcie. <laughs> Okej. Bo on ma tutaj dość daleko do domu, więc żeby na pewno tutaj mu nic nie znikło, to ja mu to po prostu podniosę, wiecie. <laughs> Ja pierdykam, nie. Boże, to jest najgorszy prank, ale i najlepszy w jednym, nie? Co w ogóle jakieś zioła, jakieś coś. Dobra, czekajcie, idę mu to oddać do skrzynki. Siema, siema, Jaworek, siema, siema, Jaworek, eluwa.
Bo ja zacząłem nagrywać. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Generalnie, Nitashi, powiedz mi, co ty żeś odwalił? Dlaczego ty mi to zrobiłeś? Stary, miałem przy sobie moje trzy jedyne diamenty i mój jedyny diamentowy kilo.
Już są w skrzynce, spokojnie, już są w skrzynce.
<laughs> Poczekaj, bo ja, bo ja za mało dostałem, stary, tutaj prawie.
Wszystkie twoje, wszystkie twoje drogocenne itemy są w skrzynce, wszystko ci odłożyłem.
Jak ty to, w sensie, skąd ty wiedziałeś, że to tak wybuchnie? Tobie też się to pojawiło pod domem, czy jak?
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Ty dalej myślisz, że to się pojawiło?
Stary, ty to postawiłeś?
Tak!
Bo ja chciałem to sprawdzić kilofem drewnianym, ale w momencie, gdy ty mi powiedziałeś, że to się pojawiło pod twoim domem, to ja pomyślałem, dobra, poczekam na fajną pogodę, zacznę nagrywać odcinek, bo nie wiem, o co chodzi, z tym i to wykopię.
O Boże, najlepiej. No.
Ja pierdzielę, genialne.
Stary, a ja patrzę, skrzynki mi się otwierają. I tak co się dzieje? Dobra, ktoś chodzi na potce niewidzialności, nie? Bo wiedziałem, że takie coś istnieje. Ale stary, no to coś...
No, no, no.
Ja pierdzielę. Dobra, poczekaj, bo ja muszę dopłynąć do domku. A ty jeszcze napisałeś na czacie, że to jest najmocniejsze T N T na serwerze. Ja tak się zastanawiam, o co ci chodzi.
O co mu chodzi, nie?
No stary, napisałeś przed chwilą, że przed chwilą miałeś to pod domem, że ci wypadły trzy łzy gasta. No to myślę sobie, no dobra. Chłop ma lepszy kilof, no to niech kopie.
Stary, bo ja już byłem pewien, że jak już na... Bo jak byłem pewien, że jak już nie jestem niewidzialny i mnie widzisz, to ja już byłem pewien na sto procent, że to już wiesz, o co chodzi.
<laughs>
Ja już byłem pewien na sto procent.
Stary, ja nie wiedziałem, o co chodzi totalnie.
Nie, no, nie, genialnie. Mam nadzieję, że nie jesteś zły, że, trosze, że troszkę twój domek ucierpiał.
O, piękna sprawa. Nie, spoko, nie ma, nie ma.
Delikatnie ucierpiał.
Nie ma sprawy, stary. Budowałem ten dom do szóstej trzydzieści generalnie.
O nie, to ja pomogę ci go naprawić poza, poza nagraniami, dobrze?
<laughs> Nie, spoko, spoko, lajcik, naprawię se.
Dobrze, także kochani widzowie, tak jak mogliście zobaczyć, to był właśnie nasz dzisiejszy prank na Jaworze. Mam nadzieję, że odcinek wam się oczywiście podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, strzelcie łapeczkę w górę, zostawcie oczywiście subskrypcję, dzwoneczkę na moim kanale. Ja teraz, słuchajcie, poza nagraniami oczywiście, bo pomogę Jaworowi to wszystko naprawić, żeby to ładnie wyglądało, tak jak było wcześniej, żeby nie było żadnego syfu. Także kochani, pamiętajcie, u mnie pranki zawsze są, ale są w porządku, żeby nikt tam nie czuł się urażony i tak dalej. No może poza gównem nad domkiem nexe. I nieważne, dobrze kochani, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, trzymajcie się, cześć!